To, jak czyścić motocykl crossowy, wszyscy wiedzą, ale jak czyścić kask, idziemy do góry i Wam pokażę. Jesteśmy już w miejscu, gdzie czyścimy sobie kaski, ale też Wam po e, zakupie je przygotowujemy. Najpierw wyczyścimy gogle, preparatem oczywiście e, z Liqui Moly Visier Reiniger o oznaczeniu piętnaście siedemdziesiąt jeden. Dlaczego? Ponieważ one też chronią przed parowaniem, fajnie zabezpieczenia, zabezpieczają gogle od zewnątrz e, i naprawdę fajnie czyszczą. Dosłownie dwa psiknięcia od zewnątrz i od wewnątrz. Poczekać chwilkę i potem e, cieniutka szmatka ze zestawu e, do kasków, o którym będę mówił, e, idealnie się e, sprawdzi. Czyścimy i potem odstawiamy sobie na wieszak. Teraz pokażę Wam, jak działa ten preparat. Mam nadzieję, że będzie to widać. Tu są moje oczy i teraz chucham. I widzicie? Nie paruje. I gogle na razie na wieszak. Te później zabezpieczę, dam do woreczka plastikowego, oryginalnego, żeby się kurz nie zbierał. I bierzemy się za kask. Najpierw z zewnątrz. Również można tym preparatem użyć, ale ja go stosuję bardziej do gogli, do szybek, więc tutaj polecimy preparatami z Ozona. Tutaj mamy na przykład mgiełkę do nabłyszczania, to zrobię po czyszczeniu, a ja potrzebuję żel. I w takim zestawie mega, którego polecam, mamy grubszą ściereczkę, cięższą ściereczkę do polerowania, żel i yy, mgiełka do nabłyszczania. Najpierw lecimy z żelem. Bardzo fajna konsystencja żelowa. Jak będziecie mieć mocno zabrudzony kask z błota, to najlepiej go najpierw przemyć karcherem, a potem brać e, tego typu preparaty. No i bierzemy grubsza ściereczka i polerujemy. Ok, ja już mam skończony. Swoją drogą wczoraj mocno zaryłem tym daszkiem. To jest J trzydzieści dziewięć, czyli Just One. Świetne kaski z dużym polem widzenia. W piasek i zobaczcie, kask tak naprawdę nawet nieruszony. No i teraz lecimy z polerowaniem. Do polerowania używam właśnie ten detailer do kasków, głównie w połysku. Bardzo fajna mgiełka, odbija promieniowanie U V i nadaje fajnego błysku i takiego no, bardzo ładnego wyglądu. Ściereczka i lecimy z polerowaniem. I zobaczcie, jak on się prezentuje. To jest kask używany, którego bardzo często używam. Naprawdę prezentuje się świetnie. Na co z wnętrzem? Już Wam pokazuję. Najpierw musimy po prostu wyciągnąć wyściółkę kasku. Zobaczcie, głównie policzki. W tym akurat kasku bardzo fajnie jest to wyjmowane. No i tak mniej więcej wygląda to już po dwóch tygodniach jazdy. Trzeba to wyprać.
I tak wyciąga, wygląda, wygląda kask od środka. Jak widzicie, tutaj jest czyściutko, więc możecie czasami przeczyścić, ale niekoniecznie. Więc teraz bierzemy się z wyściółką. Bierzemy ten preparat. Ogólnie możecie go kupić w saszetkach za szesnaście dziewięćdziesiąt u nas. Jeszcze go nie ma na stronie, ale możecie go u mnie zamówić oczywiście wysyłając es em es a. Ja używam te większe preparaty, jest to płyn do prania wyściółki kasku w większych ilościach. Ja mam swój, więc lecę na jedno pranie, jedna nakrętka. Jesteśmy już w łazience, trzydzieści stopni, ustawimy sobie wodę. Niech się troszeczkę rozgrzeje i wlewamy ją do wiaderka takiego jak tutaj. Jak już macie wiaderko przygotowane, jedna nakręteczka preparatu wlewamy do ciepłej, ale nie gorącej wody. Ważne, żebyście sobie przepłukali tą nakrętkę, bo potem jest brudna. Lekko wymieszamy, tak żeby była czyściutka. No i bierzemy się za nasze wyściółeczki. Zasadą jest, zasada jest taka, żeby po prostu włożyć wyściółkę. Zobaczcie, jakie to jest brudne, nie? Wkładamy. Ja wciskam jak najwięcej wody, tak żeby ona była w powietrzu i zostawiam ją na dziesięć piętnaście minut, żeby troszeczkę to wyleżało i ten preparat poz-, e, dzia-, zadziałał i od, e, od, rozwarstwił ten po prostu brud. Już widzimy, że woda się staje, zobaczcie, brudna, a ja jeszcze nawet nie robię ręcznego prania. No, tak to wygląda w waszych kaskach crossowych. Bardzo ważne, żeby o to dbać, więc wciskamy i wyciskamy, wciskamy, wyciskamy, tak żeby jak najwięcej tej wody z tym preparatem było wewnątrz tej wyściółki. No i po dziesięciu do piętnastu minutach teraz tak, musimy bardzo mocno, zobaczcie, namoczyć, e, wyściółkę i wycisnąć, namoczyć i wycisnąć. W całym tym procesie to wszystko polega na tym, żeby jak najczęściej przepuścić, zobaczcie, przez te pory, przez te takie, e, kanaliki wodę, nie? No a to będę musiał w dwie ręce złapać i przeprać tak, jak się skarpetki normalnie pierze, więc lecimy. I zobaczcie, kilka ruchów piorących i już nie ma tego zabrudzenia od błota, od potu, więc wystarczy było lekko przeprać. Teraz jeszcze przepuszczę kilkukrotnie, aż zobaczcie, że jaka woda jest ciemna. To jest tylko i wyłącznie dwa tygodnie treningów, więc ja nie chcę widzieć waszych kasków, waszej wody po praniu. A preparaty, e, do czyszczenia kasków dostępne są oczywiście u mnie. Na razie jeszcze napiszcie es em es a. Numer telefonu będzie w opisie do tego filmu, e, żebyście mogli sobie zamówić. Ja wam powysyłam takie zestawy. Dostaniecie na hasło TikTok dziesięć procent rabatu.
Po praniu należy pod delikatną, delikatnym strumieniem wody po prostu przepłukać daną wyściółkę, wycisnąć tak, żeby ona była czysta i żeby nie było żadnych smug piany. Wycisnąć i kładziemy na grzejnik. I dlaczego jest ważne dobre wypłukanie, wyczyszczenie? Zobaczcie, tak wygląda wyściółeczka po praniu. Tam, gdzie było brudne, jest czyściutkie. I im bardziej wyczyś-, wyciśniecie tą wodę, no tym po prostu szybciej wyschnie. Kiedy grzejniki chodzą, tak jak ja tutaj kładę, no to tak naprawdę potrzebujecie pewnie z, z dwóch, trzech godzin, żeby te pianeczki wyschły. No i potem montujemy do kasków, a u nas jeszcze możecie sobie zażyczyć usługę dezynfekcji, to też Wam pokażę w momencie, kiedy już założę te wyściółki na kask. I zobaczcie, tak wygląda woda po wypraniu wyściółki. Teraz patrzcie, tak, taką wodę macie, jest, taką wodę macie w swoim, znaczy takie kaski, takie wyściółki macie brudne w swoich kaskach, więc czyście.